W Portugalii istnieje jedno słowo, którego nie da się naprawdę przetłumaczyć. Nie dlatego, że jest zbyt skomplikowane, ale dlatego, że opisuje uczucie, którego nie da się wytłumaczyć słowami. To słowo to saudade. Dla Portugalczyków saudade to nie tylko tęsknota. To jednocześnie smutek i spokój. Ból po tym, co minęło i wdzięczność, że to w ogóle istniało. Mówi się, że narody tworzą swoje języki tak, jak tworzą swoje dusze. A dusza Portugalii jest właśnie saudade. Aby zrozumieć to słowo, trzeba cofnąć się do XV wieku, czasów, gdy Portugalia była potęgą morską. Z małych portów, takich jak Lagos, Sagres czy Belém, wyruszali żeglarze, którzy odkrywali nieznane części świata. Ich rodziny zostawały na brzegu, często z jednym pytaniem: czy kiedykolwiek wróci? Nie było telefonów, nie było wiadomości. Tylko morze ogromne, bezlitosne, niekończące się. Z tej ciszy narodziło się saudade, uczucie tęsknoty, która nigdy nie znika, ale staje się częścią życia. To właśnie wtedy Portugalczycy nauczyli się, że tęsknota nie musi być cierpieniem. Może być też piękna, bo saudade to nie tylko brak kogoś czy czego. To świadomość, że coś było tak ważne, że zostawiło ślad na zawsze. Z biegiem wieków saudade stała się częścią kultury. Znajdziesz ją w pieśniach fado, tych cichych, smutnych melodiach, które brzmią jak wspomnienie dawnej miłości. Znajdziesz ją w portugalskiej poezji, spojrzeniu starszego mężczyzny siedzącego w kawiarni nad oceanem. Znajdziesz ją w sposobie, w jaki Portugalczycy patrzą na świat spokojnie, z dystansem, bez pośpiechu. Bo saudade uczy, że nie trzeba mieć wszystkiego. Czasem wystarczy pamięć i wdzięczność za to, że coś pięknego się wydarzyło. To właśnie ten spokój odróżnia Portugalię od wielu innych krajów. Naród, który przez wieki żył na granicy oceanu, nauczył się żyć z niepewnością. Nauczył się żegnać, tęsknić i iść dalej. Niektórzy mówią, że saudade to najpiękniejsze portugalskie słowo, bo łączy przeszłość z teraźniejszością. To pamięć o tym, co było, i nadzieja, że jeszcze kiedyś to wróci, choćby w snach. Więc jeśli kiedyś będziesz w Portugalii, usłyszysz z jakiegoś baru ciche fado. Zamknij oczy i posłuchaj, bo w tej melodii usłyszysz wszystko, czym jest Portugalia. Morze, tęsknotę, wspomnienie, spokój. Jednym słowem, saudade. To już wszystko na dziś, zapraszam do subskrypcji kanału oraz do obejrzenia poprzednich filmów na kanale Sekrety Portugalii, a ja się z wami żegnam. Żegnam.